Na lotnisku w Lizbonie panował poranny zgiełk, odgłos toczących się walizek, ogłoszenia przez megafon i nerwowe spojrzenia pasażerów spieszących do swoich bramek. W tym tłumie wyróżniała się jedna kobieta, niepozorna, ubrana w luźny sweter i okulary przeciwsłoneczne, niosąca tylko plecak. Mówiła z lekkim akcentem, ale nikt nie zwrócił na nią większej uwagi. Zarejestrowała się na lot siedemset jeden do Nowego Jorku, standardowy, bezpośredni rejs z setkami turystów i biznesmenów na pokładzie. Na bilecie widniało nazwisko Nina Kaczmarek i numer fotela siedemnaście A przy oknie. Stewardessa zauważyła, że Nina miała bardzo pewny krok, zupełnie jakby znała lotniskowe procedury od podszewki, choć wyglądała na zwyczajną turystkę. Nie miała ze sobą aparatów ani przewodników, zamiast tego nosiła ze sobą notes, w którym rysowała coś, co wyglądało jak schematy maszyn. Nikt nie wiedział, że te rysunki miały kluczowe znaczenie dla nadchodzących wydarzeń. Samolot był pełen rodzin wracających z wakacji, dzieci z tabletami, par młodych ludzi robiących selfie, klasyczna atmosfera dalekiego lotu. Piloci, kapitan Weber i pierwszy oficer Lopez wydawali się w świetnym nastroju, żartując przez radio z obsługą naziemną. Sam start przebiegł bez zakłóceń, a pasażerowie odprężeni zaczęli przysypiać lub zanurzać się w serialach na pokładowych ekranach. Nina nie spała, obserwowała każdy ruch załogi, jakby analizowała każdy gest. Steward obserwujący kabinę zauważył, że kobieta siedząca na siedemnaście A miała coś w sobie, coś nietypowego. Nie była nachalna ani dziwna, ale wydawała się czujna, uważna, jakby czekała na coś więcej niż tylko przekąskę z wózka. Przez okno wyglądała na skrzydło, potem spojrzała na zegarek, dokładnie w momencie, gdy samolot osiągał swoją docelową wysokość przelotową. Nagle z kabiny pilotów wyszedł pierwszy oficer, ale jego twarz wyglądała na bladą, niemal przerażoną. Miał przyspieszony oddech i lekkie drżenie rąk, co zauważyła nawet stewardessa mijająca go z tacą napojów. Nina zerknęła na niego, jakby coś przeczuwała. Chwilę później z kokpitu wyszły dwa szybkie komunikaty, jeden o drobnym problemie technicznym, drugi o rutynowej sytuacji, ale ton głosu nie brzmiał uspokajająco. Pasażerowie zaczęli szeptać, a niektórzy nerwowo rozglądali się po kabinie. Nina podniosła głowę z nad notesu i zapięła pas, mimo że znak zapiąć pasy jeszcze się nie zapalił. Widać było, że coś przeczuwała. Po chwili samolot lekko zadrżał, jakby wpadł w niegroźną turbulencję, ale Nina spojrzała wtedy wprost na stewarda, który przeszedł obok niej i zatrzymał się. Ich spojrzenia spotkały się na ułamek sekundy, a w jego oczach pojawiło się pytanie, które nie zostało wypowiedziane na głos. Nagle usłyszeli wszyscy komunikat z kokpitu. Czy na pokładzie znajduje się ktoś z doświadczeniem lotniczym? Prosimy o natychmiastowy kontakt z załogą. Cisza.
Zamarła cała kabina. Ktoś się zaśmiał nerwowo, sądząc, że to żart. Ale Nina już odpinała pas. Wstała. Cała w kabinie skierowała oczy na nią, gdy przechodziła pewnym krokiem przez środkowy korytarz. Steward próbował coś powiedzieć, ale Nina tylko skinęła głową i rzuciła cicho. Proszę mnie wpuścić do kokpitu. Mamy mało czasu. Zanim zdążyli zareagować, już rozmawiała przez interkom z pierwszym oficerem. Pasażerowie szeptali, kim ona jest, co się dzieje, czy to terroryzm? Ale Nina Kaczmarek była zupełnie kimś innym, niż się wydawało. Jej historia dopiero miała się ujawnić, historia, która sprawi, że cały świat będzie o niej mówił. Wchodząc do kokpitu, nie była już turystką z Polski. Była kobietą, która miała za chwilę przejąć kontrolę nad Boeingiem siedemset siedemdziesiąt siedem z trzystoma dwudziestoma osobami na pokładzie. Ale nikt jeszcze nie wiedział, że właśnie zaczęła się walka o życie, walka, której wynik zależał od tajemnicy skrywanej przez Ninę przez ostatnie dziesięć lat. W kokpicie panował chaos. Kapitan Weber leżał bezwładnie na fotelu, z głową opartą o panel sterowania, a jego twarz była purpurowa i mokra od potu. Jego ręce drżały jeszcze chwilę, jakby ciało próbowało walczyć o resztki świadomości, ale oczy już były zamknięte. Pierwszy oficer Lopez z trudem oddychał, roztrzęsiony i niezdolny do podjęcia decyzji. Miał doświadczenie, ale nie na tyle, by samodzielnie lądować ogromnego Boeinga w sytuacji awaryjnej, tym bardziej, że mieli jeszcze wiele godzin lotu nad oceanem. Gdy Nina weszła do kokpitu, zrobiło się cicho. Spojrzała na kapitana, potem na Lopeza i odezwała się chłodnym, zdecydowanym tonem. Proszę wstać z fotela dowódcy. Lopez zamarł. Kim pani jest? Spytał z wahaniem. Nina podniosła rękę, odgarniając z czoła włosy i odsłaniając maleńki tatuaż przy linii włosów, skrzydła z numerem sto dziewięćdziesiąt dwa U S A F. dwanaście lat służby. Specjalizacja, loty długodystansowe, szkolenia awaryjne. Wiem, jak lądować tym samolotem, a pan nie. Lopez zawahał się tylko przez sekundę, ale ta sekunda mogła kosztować ich życie. W końcu wstał. Nina usiadła w fotelu kapitana i z precyzją godną najlepszego instruktora zaczęła analizować parametry lotu. W tym samym czasie, w kabinie pasażerskiej, panowała narastająca panika. Kilka osób widziało przez lekko uchylone drzwi, że coś dzieje się z pilotami. Stewardessa próbowała ich uspokoić, ale nie miała już tej pewności w głosie, która wcześniej nadawała ton każdej informacji. Jedna z pasażerek płakała, trzymając mocno swoje dziecko na kolanach. Inny mężczyzna krzyczał, by natychmiast zawrócić samolot. Ale nad oceanem nie było dokąd zawrócić. W kokpicie Nina już aktywowała kod awaryjny. Połączyła się z kontrolą lotów w Irlandii, najbliższym punktem komunikacyjnym. Jej głos był pewny, szybki, profesjonalny. Tu lot siedemset jeden, kapitan nieprzytomny. Przejmuje stery.
Potrzebuję potwierdzenia tożsamości i otwartego kanału do najbliższego portu awaryjnego. Z drugiej strony radia zapadła cisza. W systemie nikt nie miał zarejestrowanego nazwiska Nina Kaczmarek jako członka załogi. Ale po chwili ktoś z załogi naziemnej w Shannon poznał znak z jej tatuażu, był to kod jednostki specjalnej pilotów ratunkowych, których historia była ściśle tajna. Rozpoznana. Zielone światło. Prowadzimy. Usłyszała w odpowiedzi. Nina zablokowała kokpit, ustawiła automatyczny kurs awaryjny i zaczęła pracować z chłodną precyzją, jakby cała ta sytuacja nie dotyczyła jej osobistych emocji. Ale prawda była inna. Jej ręce lekko drżały. Nie dlatego, że się bała, lecz dlatego, że po raz pierwszy od ośmiu lat znów trzymała w dłoniach prawdziwy ster. Odeszła z lotnictwa po tragedii, o której nie mówiła nikomu, nawet jej rodzina nie znała całej prawdy. Straciła bliskiego przyjaciela podczas lotu wojskowego, a winę przypisano jej błędowi proceduralnemu. Choć potem została oczyszczona z zarzutów, zrezygnowała. Zniknęła. Teraz, przez przypadek, trafiła do sytuacji, której tak bardzo się obawiała, sytuacji, w której musiała zdecydować o losie setek osób. W międzyczasie stan kapitana Webera się pogarszał. Lopez, wezwany do kabiny pasażerskiej, poinformował załogę o sytuacji, ujawniając, że to turystka przejęła stery. Słowa te wywołały szok i oburzenie. Jak to turystka? Co wy mówicie? Czy jesteśmy w niebezpieczeństwie? Rozlegały się głosy. W tej burzy emocji mały chłopiec przy oknie zapytał cicho, czy pani pilotka nas uratuje? Jego matka nie odpowiedziała. Spojrzała tylko w stronę kokpitu, gdzie zza zamkniętych drzwi dochodził spokojny głos kobiety mówiącej przez radio. Proszę potwierdzić długość pasa w Shannon. Potrzebuję aktualnych danych pogodowych i siły wiatru. W kontrolnej wieży milczeli przez moment. Potem ktoś powiedział, jesteś pierwszą kobietą spoza załogi, która prowadzi maszynę tej klasy od dwudziestu dwóch lat. Nina nie odpowiedziała. Liczyła w głowie parametry podejścia. Kiedy nadeszła wiadomość, że port w Shannon jest zablokowany przez inny awaryjny lot, a pogoda zaczyna się pogarszać, Nina bez wahania zmieniła kurs. Wybrała lotnisko wojskowe, nieczynne, ale z wystarczająco długim pasem. Decyzja, którą mogła podjąć tylko osoba znająca ten teren. Jej dawna baza. Wiedziała, co robi. I wiedziała, że nikt inny na tym pokładzie nie byłby w stanie zareagować równie szybko. Wszyscy w kabinie milczeli, patrząc na wyświetlacze, które powoli zaczynały zniżać się ku nieznanemu. Pasażerowie nie wiedzieli jeszcze, że los ich wszystkich leży w rękach kobiety, która jeszcze trzy godziny wcześniej była dla nich tylko inną turystką z plecakiem.
Ale teraz, z każdą minutą, stawało się jasne, że ich życie zależy właśnie od niej. Gdy Boeing siedemset siedemdziesiąt siedem obniżał lot nad zielonymi wzgórzami Irlandii, wewnątrz samolotu dało się wyczuć napięcie niemal fizycznie. Cisza była niepokojąca, nikt się nie odzywał, nikt się nie ruszał. Pasażerowie kurczowo trzymali się foteli, wpatrzeni w wskaźniki na ekranach i słuchający pojedynczych komunikatów od załogi, które brzmiały bardziej jak modlitwy niż informacje. Samolot znajdował się obecnie pod kontrolą kobiety, którą jeszcze kilka godzin wcześniej uważano za anonimową turystkę. Nina, z zaciśniętymi ustami i nieruchomym wzrokiem, prowadziła maszynę z taką pewnością, że nawet wieża kontroli lotów była zaskoczona jej płynnością w manewrach. W radiu słychać było głosy z dowództwa wojskowego, to niemożliwe, to pole było zamknięte od lat, kto w ogóle wie, jak podejść od strony południowej, ta kobieta nie jest zwykłym cywilem. Ale ona już wtedy była w trybie działania, planując nie tylko podejście, ale każdy szczegół lądowania, wliczając kąt zejścia i prędkość końcową. Podczas gdy cały świat patrzył z niedowierzaniem, na pasie lądowania był tylko jeden pojazd, stary wóz straży lotniskowej, którego kierowca właśnie dostawał informację, że za kilka minut ma wylądować samolot z trzystu dwudziestu osobami, prowadzony przez nieautoryzowaną kobietę. Nina ustawiła klapy w trybie lądowania, wyrównała samolot na ostatniej prostej i jednym, niemal bezgłośnym ruchem wypuściła podwozie. W kabinie słychać było tylko oddechy. W pierwszym rzędzie kobieta ściskała rękę swojego męża. Dziecko w fotelu dwunastu centach zaczęło się modlić szeptem. Starszy mężczyzna w garniturze zaciskał oczy. W kokpicie panowała absolutna koncentracja. Nina spojrzała jeszcze raz na wskaźniki i westchnęła głęboko. Dobra. Robimy to. Ostatni komunikat przez radio był krótki. Przygotujcie się. Zejdziemy niżej niż standard. Mam tylko jedną szansę. Gdy koła samolotu dotknęły pasa, kabina zadrżała, a przez moment wydawało się, że maszyna może zjechać z kursu. Ale Nina trzymała stery mocno, zaciskając zęby, aż Boeing powoli, majestatycznie, zaczął hamować na płycie lotniska. Przez pierwsze sekundy nikt nie był pewny, czy wszystko się udało. A potem, jakby ktoś nagle zdjął z pasażerów niewidzialny ciężar, rozległy się oklaski. Najpierw nieśmiałe. Potem coraz głośniejsze. Stewardesy płakały, ludzie wstawali z miejsc mimo próśb o pozostanie na fotelach. Wszyscy chcieli ją zobaczyć. Gdy drzwi kokpitu się otworzyły, a Nina wyszła, wyglądając tak samo skromnie jak wcześniej, tłum zamilkł. Po chwili ktoś zaczął krzyczeć, bohaterka, to ona nas uratowała, niech żyje kapitan Nina. Ale ona tylko lekko się uśmiechnęła i powiedziała, po prostu zrobiłam to, co trzeba było zrobić. Chwilę później lotnisko wypełniły syreny i pojazdy wojskowe, to nie była tylko akcja ratunkowa. To było coś więcej. Jeden z oficerów wojskowych, ubrany w czarny mundur, podszedł do niej i zasalutował.
Kapitan Kaczmarek. Myśleliśmy, że pani zginęła. Cisza zapadła na nowo. To właśnie w tym momencie pasażerowie poznali prawdę. Nina Kaczmarek nie była zwykłą turystką. Była jedną z najlepszych pilotek wojskowych U S A F, która zniknęła osiem lat wcześniej podczas tajnej misji i uznana została za martwą. Oficjalnie. Nieoficjalnie, wykofała się, nie mogąc znieść ciężaru błędów dowództwa i ofiar, które musiała zostawić. Ale teraz, mimo traumy, mimo lat ciszy, w najbardziej krytycznym momencie wróciła, by ratować życie ludzi, których nie znała. I zrobiła to z perfekcyjną precyzją. W mediach pojawiła się lawina informacji. Turystka okazała się zaginionym asem lotnictwa. Kobieta przejmuje stery i ratuje trzysta dwadzieścia osób. Bohaterka z przeszłości ujawnia swoją tożsamość. Krzyczały nagłówki. Ale Nina nie udzielała wywiadów. Zniknęła po kilku dniach. Ostatni raz widziano ją w Irlandii, w małej księgarni, gdzie kupiła atlas nieba i notatnik. Może szykowała się do kolejnej podróży. Może znów chciała zniknąć. Ale jedno było pewne, już nigdy nie będzie postrzegana jako zwykła turystka. Dla trzystu dwudziestu osób była czymś znacznie więcej. Była cudem w przestworzach. Milczącym aniołem przylotu. I symbolem, że prawdziwa odwaga nie nosi munduru, ale wychodzi z cienia, gdy świat najmocniej tego potrzebuje.